Wstałam rano w całkiem dobrym humorze, ale w sumie zdążył już mi się zepsuć i można powiedzieć, że już teraz mi się znowu naprawia, bo zrobiłam sobie, no nie śmiej się, no tak trochę jest.
A ja ćwiczę na berecie.
No, Max ćwiczy na berecie. Tylko się nie wywal. Pomyślałam sobie przy tym śniadaniu, że kurczę, fajnie będzie do niektórych komentarzy się odnieść. Młoda dziewczyna tak się pieści. Tragedia. Ja mam męża i dziecko. Mąż też próbował obchodzić się ze mną jak z dzieckiem, ale nie pozwoliłam na to. Tylko u nas jest trochę inaczej, bo mi mąż na zachcianki kupił Audi RS7, a nie Grześka. Pozdrawiam i dużo zdrowia dla Ciebie i maleństwa i dla Maxa.
Ja niestety jestem biedakiem, także no nie kupię.
To tak trochę zabrzmiało, nie?
Nie kupię Audi RS7.
To tak troszeczkę zabrzmiało faktycznie, nie? Jakby Grzesiek. Grzesiek.
Co to Grzesiek? Z czym mi tu przychodzisz, biedaku? Polaku, biedaku.
Ja tu mam faceta, który zawsze gotuje i sprząta. Nic od święta. To ja leżę na kanapie, a on większość rzeczy robi. Kobiety same robią z siebie służące i potem jak facet coś zacznie robić, to o, jaki dobry facet. Ja pierdolę, współczuję. No to skoro ty leżysz na kanapie, a twój facet sprząta, to czyli jest po prostu na odwrót. Czyli teoretycznie można twojemu facetowi współczuć. Dobrze myślę?
Nie wiem.
<laughs> Nie, a tak naprawdę, a tak na poważnie to wiadomo, że to powinno by wyglądać w ten sposób, że po prostu się dzielimy obowiązkami.
Co kto woli.
No, natomiast trochę w tym racji jest, że to kobiety <laughs> robią z siebie, można powiedzieć, służące, no bo faktycznie my baby często lubimy same wszystko zrobić. Znaczy nie mówię, że wszystkie kobiety, ale no, że tak, że są w większości kobiety, które wolą same zrobić, po swojemu poukładać i najlepiej nie dopuszczać faceta, bo jeszcze nam poprzestawia i zrobi coś nie tak. O, to jest gołąb?
No a co?
No ja nie wiem, ja się nie znam na ptakach. I no nie, no papuga nie, papugę rozróżniam.
Papuga.
Ej, zobacz! Pokazałabym wam, ale boję się, że jak... No już odleciał, więc nie pokażę. Max, widzę, że bardzo się zmieniłeś, od kiedy Werka jest w ciąży. Wcześniej bym w ogóle nie powiedziała, że mógłbyś zostać dobrym ojcem, a teraz jestem pewna, że będziecie super rodzicami. Zdrówka dla Weroniki.
Syndrom Kuwady. Że ja odczuwam to, co ty teraz.
Tak sobie...
Ja o tym czytałem. I mi testosteron zleciał i mam więcej progesteronu i czegoś tam jeszcze. I stałem się bardziej pipowaty. Chyba.
Nie jesteś pipowaty, ale mnie to denerwuje. Jeju, dlaczego zaraz jak facet jest wrażliwy, to się mówi, że jest pipowaty? Nie jesteś pipowaty.
Nie?
Nie, ja nie uważam, że jesteś pipowaty.
To zajebiście.
Mi nieraz osoby mówiły, że o, jesteście dziecinni, nie nadajecie się na rodziców.
Co to będzie i w ogóle współczuję dziecku, a Max to w ogóle jeden wielki dzieciuch. A ja powiem wam, że ja jakoś po prostu zawsze wewnętrznie czułam, że w momencie, kiedy dojdzie do tego, że zajdę w tą ciążę, no to wiadomo, to się pozmienia wszystko. Ciekawe, ile potrwa ta wasza regularność. Jak na razie idzie wam dobrze? Na razie idzie nam dobrze, dlatego że jest wszystko dobrze. <laughs>
Nie, to jest też rozpędka przed vlogmasami.
Nie, no tak, ale ogólnie pewnie tutaj ten komentarz odnosi się do ostatniego roku naszego.
Roku, no.
<laughs> No, ogólnie my jesteśmy takimi osobami, że nie lubimy nagrywać na siłę, tak bym może powiedziała. Jeżeli jest między nami źle, jeżeli dzieje się coś nie tak, no to po prostu nie potrafimy udawać.
No.
O, tak bym powiedziała.
No właśnie, bo ktoś jeszcze napisał, że my teraz, że to wygląda jak na udawane. Właśnie nie, to nie jest udawane, bo my praktycznie zawsze jak coś nagrywaliśmy, to byliśmy w tym szczerzy i tak jak jest.
Teraz masz słabe włoski, co z nich zostanie po porodzie? Ciekawe, nie? Nie, no, zawsze są peruki jak coś, nie? Przeszczepy włosów. Chyba peruka wyjdzie taniej. <laughs> Nie no, kurczę, przestańcie mi tak pisać i mnie stresować.
Przeszczep to jeszcze trzeba mieć z czego zrobić, bo to się robi z tyłu głowy, a jak ty nie masz tak za bardzo włosów, to przeszczepić to by ci chyba mogli jedynie, nie wiem, włosy spod pachy albo łoniaki.
A. Ale to jesteś <laughs> chyba twoje.
<laughs> Cześć, przeszczep łoniaków? Ej, ja wam coś opowiem, nie? Pierwszy raz w życiu normalnie dałem mojej żonie w mordę, można powiedzieć. I ja nie wiem, jak to się stało w ogóle.
Aha, jaka w ogóle wiksa. Normalnie ciężarna została.
Ja przebudziłem się w nocy i Weronika jeszcze mówi, że ała, to w sumie już było nad ranem.
To było nad ranem.
Czajcie? Mi się śniło, że komuś w śnie po prostu ten, walnąłem ten sierpa i się okazało, że ja tak leżąc zrobiłem tak, takiego sierpa i Weronika tu dostała. Tak normalnie tak. Znaczy się nie w twarz, tylko tu.
Nie, tu nie...
Tak.
Tu, ale...
Myślałem najpierw, że to w ścianę było. A ty mówisz, ała, moja głowa.
Ale to była dziwna akcja.
Masakra.
Ja sobie śpię, śpię, chyba coś mi się nadśniło i nagle taki jup, czuję, nie?
Ale ja nie wiem, o co chodzi, bo kiedyś się przebudzam i ja cię duszę, bo śniło mi się, że jakieś guziki wduszam.
Mnie dusiłeś?
Albo ciebie, albo kołdrę, już nie pamiętam.
Kołdrę.
Raz też miałem tak, że trzymałem rękę i to była myszka. <laughs> Także to jest, kurde, jakieś takie niebezpieczne. Ej, a jakbym ci trafił w skroń? Albo jakbym trafił tak, albo jakbym mocniej tak i w buźkę.
Proszę, bo będę się bała z tobą spać.
Tak?
Śpimy osobno.
Nie, w kaftan mnie ten i nie będę. <laughs>
Na szczęście to nie było tak mocno, po prostu bardziej... Ja uważam, że po prostu bardziej się wystraszyłam tym, że tak przebudzona byłam nagle, bo mnie ta głowa nie boli ani nic, nie?
No.
Tylko takie i wytyfy, ale ja też cię kiedyś uderzyłam.
No.
Też była raz akcja, że cię uderzyłam, ale też prawda jest taka, że ja też mam taką tendencję, jak my śpimy, że ja bardzo lubię wchodzić na maksa połowę.
Nie.
<laughs> I ja zawsze się do niego tak wręcz przyklejam. Mimo że mamy duże łóżko i zawsze ja mam tyle miejsca, a Max ma tyle i jeszcze ja tak do niego przytulona. Wiesz, i może temu się tak napatoczyłam. Weronika, im więcej objawów ciążowych, tym lepiej się ciąża rozwija. Zdrówka. Słyszałam o tym, no. Słyszałam o tym, że na przykład jak w tym pierwszym trymestrze kobiecie jest tak, ma takie mdłości, wymiot, oczywiście w granicach rozsądku, bo tutaj już nie mówimy o takich skrajnych przypadkach, gdzie po prostu cały dzień wisisz na toalecie, ale ja na szczęście, dzięki Bogu, nie wymiotowałam ani razu. Wiadomo, jest mi niedobrze, a bardziej bym przestań.
Spokojnie.
Przestań. Ty jakbyś bardzo chciał. Ja wiem, że ty lubisz wymiotować, ale ja nienawidzę.
Nie. Nogę mam jak z waty.
Kurde, ale ty jesteś spocony.
O.
Przecież ty nic nie robiłeś.
Postój sobie na tym. Zmęczyłem się.
Zmęczył się. Ty się też, biedny, zestresowałeś tym, że mnie uderzyłeś, nie? Max rano wstaje, taki przerażony. Ja już o tym zapomniałam w ogóle. Albo wiem! Będę spała w kasku.